Cześć! Witam Was wszystkich na naszym kanale. Za kamerą dzisiaj Marta, ja jestem Błażej. Jesteśmy Diabolic Spiders. Dzisiaj zaplanowaliśmy dla Was małe karmienie naszych pytonów królewskich. Mamy tutaj przygotowanych kilka szczurów. Są one bardzo duże, niestety. Takie szczury mogą być bardzo niebezpieczne dla naszych węży, więc przed podaniem zostaną odpowiednio przygotowane. Także zapraszam Was wszystkich na małe karmienie. A więc to jest nasza Balbina, matka naszych zeszłorocznych młodych. Próbujemy ją nakarmić. No i mamy 1-0. Że już jest przygotowana na tegoroczny sezon. Waży około 3 kg. I planujemy łączenie z samcem Firefly. I mamy nadzieję, że w tym roku wyjdą kolejne ciekawe młode. Mamy drugą samicę, samicę Pastel Butter, która mamy nadzieję w tym roku ładnie zaskoczy. Potrzebuje jeszcze 200-300 gram, żeby mogła zostać mamusią. No, nieudany strzał. No i mamy to 2-0. Także piękna samica. No i mamy nadzieję, że młode będą równie ciekawe. Mamy tutaj trzecią naszą samicę, samicę Pastel, która w tym roku będzie dopuszczana z samcem też Queen Bee. No i tutaj nie będzie chyba jedzone.
Nie, nie będzie jedzone.
No niestety. Może to jest zapowiedź przedsezonowa. No i spróbujemy nakarmić naszego samczyka. Samczyk Queen Bee. Połączenie trzech genów. Zobaczymy, czy jego apetyt, że tak powiem. O, pięknie.
Także to są zaplanowane 3 łączenia na ten sezon. Planujemy, że będzie się działo. No i ostatni nasz samiec, samiec Firefly. Zobaczymy, czy będzie chciał jeść. Miejmy nadzieję, że tak. Już mamy zainteresowanie. Można spojrzeć zawsze na węża, jeżeli widać ruch głowy i nakierowanie na ofiarę. W tym momencie wiemy, że może zje. No i na dzisiaj to wszystko. To był pierwszy i premierowy odcinek na kanale Diabolic Spiders. Zostańcie z nami, subskrybujcie, bo będzie się działo. Będziemy mieli dla Was potężną dawkę wiedzy, potężną dawkę humoru i potężną dawkę nas samych. <laughs> Także trzymajcie się i do zobaczenia w następnym filmie.